Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak w nietypowy sposób nadmuchać balon. Do doświadczenia potrzebujemy sody, octu, miarki lub lejka, łyżeczki, balonu, butelki. Zaczynamy! Na początku wlewam do butelki 200 ml octu.
Forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love.
Wcześniej wsypałam do balonu dwie łyżeczki sody oczyszczonej.
I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair
Zakładam teraz balon na szyjkę butelki.
I knew that you were mine. I'm in love with your hair.
Przechylam balon, a jego zawartość trafia do środka. W butelce następuje gwałtowna reakcja. Nasz balon powiększa się. Czy to czary? Absolutnie nie. Między sodą a octem zachodzi reakcja chemiczna. W jej wyniku wytwarza się dwutlenek węgla, który wypełni nasz balon. Spróbujcie sami powtórzyć to doświadczenie. Powodzenia!